Zapraszamy do programu
ZzyciaWzietee!
Hej!
Siema!
To jest nasz program ZzyciaWzietee. Mam na imię Julia i będziemy opowiadać o rzeczach codziennych.
Ja Angelika. Tak zwane ZzyciaWzietee.
Najpierw powiemy coś o sobie. Może zaczniesz.
No więc jak już mówiłam, mam na imię Angelika. No i to jest moja siostra.
Siostra. O!
Brat bliźniak. Jedno jajo. <laughs> Mieszkamy. Nie wyprzemy się siebie. Nie ma takiej opcji.
No.
Mieszkamy w Londynie, takim zapieziałym miasteczku.
No.
I ja poza moją siostrą mam jeszcze brata.
Ja.
Tak. Nie lubię o tym rozmawiać.
<laughs>
Mam złe wspomnienia. Dziękuję.
Ja poza moją siostrą mam jeszcze siostrę. I też nie lubię o tym rozmawiać.
Czy też masz złe wspomnienia? Dobrze. Jestem z tobą.
No, co jeszcze? Chodzimy do 11 klasy, czyli tak jakby
11Y.
trzecia gimnazjum, coś takiego. No.
Tak, coś w tym rodzaju. No i jesteśmy atomówkami.
Co jeszcze?
Ja jestem brawurką.
A ja bójką.
Jeszcze jest bajka.
Ale bajka gdzieś fruwa. <laughs>
A w obłoczkach. Będzie nas gościła za to. Znaczy my będziemy ją gościły.
Kiedy? Ona przyjdzie do naszego programu po prostu.
Tak, o właśnie, o to mi chodziło.
No, co jeszcze?
No...
Mam
Idea tego programu została wymyślona
wczoraj, podczas podróży autobusem.
wczoraj.
Robimy to bardzo często.
Musimy się przyznać.
Tak.
Ale zdarza się, wszyscy tak robią, prawda? Prawda? No. Dobra.
No, co jeszcze? Mam kota.
A ja nie. Miałam 3. Wszystkie zdechły.
No dobra, co jeszcze? Chciałybyśmy, żebyście polubili nasz program.
Tak, liczymy na to, że zrobimy karierę.
<laughs> Miałaś tego nie mówić.
Dobra, to się wytnie.
Tak. No, jeżeli macie jakieś pytania, sugestie albo wypowiedzi, zapraszamy do naszego e-maila zzyciawziete@tlen.pl albo po prostu pod komentarzem naszych filmików.
Będzie nam bardzo miło usłyszeć wasze opinie. Tylko nie bluźnijcie na nas.
<laughs> Możecie bluźnić. No dobra. <laughs> Dobra, no i to chyba wszystko.
To tylko, no.
Enjoy! <laughs>
Pa!